Na jednym zdjęciu widać żołnierzy nazistowskich uchwyconych na kamerze z więźniem grającym na pianinie. Eksperci nie mogą w to uwierzyć. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem te zdjęcia, dostałem gęsiej skórki. siedemdziesiąt osiem lat później obraz wydobyty z zapomnianego archiwum wydaje się uchwytywać coś niemożliwego. Przez dziesięciolecia nikt nie wiedział, kim był ten mężczyzna, ani dlaczego w ogóle nagrano ten moment. Wtedy historyczka zaczęła kopać i to, co odkryła w końcu, wyjaśniło zdjęcie, które zszokowało świat. Cisia zima tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dziedziniec za przejętym dworem był cichy z wyjątkiem słabego brzęczenia rozstrojonego pianina. Jego klawisze były pożółkłe, pokrywa wyszczerbiona, a na wierzchu przewieszona wyblakła czerwona flaga z czarną swastyką. Ośmiu żołnierzy stało w półkolu, ich twarze były nieczytelne. Więzień siedział przy pianinie, wychudzony do granic upadku, jego kości ostro odznaczały się na tle materiału podartego munduru. Zawahał się, jego palce zawisły tuż nad klawiszami. Grać rozkazał jeden z oficerów. Mężczyźnie drżały ręce. Pierwsza nuta zabrzmiała ostro i fałszywie. Mężczyzna zjeżył się, czując, jak żołnierze obok niego się przesuwają. Gdyby zawalił, byłaby kara. Był pewien. Ten sam oficer, który kazał mu grać, spojrzał na niego groźnie, a potem szczeknął. Powiedziałem, grać będziesz grać. Muzyka dawno odeszła. Bycie pianistą wydawało się wiecznością temu, ale jego palce znów znalazły klawisze. Nastąpiła niepewna seria sznurów, które drżały, a potem się ustabilizowały. Żołnierze słuchali. Jeden oparł się o ścianę, skrzyżowawszy ramiona. Inny słabo się uśmiechnął. Jedna odwróciła wzrok. Zaciśnięta szczęka, wzrok wbity w ziemię. Powietrze było na tyle zimne, że szczypało, a drewniana rama fortepianu skrzypiała, przesuwając się na wietrze. Aparat cyknął. Mężczyzna nie podniósł wzroku. Nie odważył się. Znał zasady. Powiedziano mu, żeby grał, co oznaczało, że jego oczy nigdy nie powinny odrywać się od fortepianu. Jego palce poruszały się po klawiszach teraz łatwiej, choć każdy ruch wciąż był bolesny fizycznie i emocjonalnie. Utwór zakończył się nagle, gdy pękła struna, a dźwięk rozciął dziedziniec jak szkło. Nikt się nie odezwał. Oficer odwrócił się. To był ten moment zamrożony na zawsze. Więzień przy fortepianie, żołnierze wokół niego. Pojedynczy, uchwycony moment posłuszeństwa i kontroli. Zdjęcie zniknęło w archiwum i nigdy więcej go nie widziano. siedemdziesiąt osiem lat później obraz ponownie się pojawił. Doktor Karina Becker, niemiecka historyczka, specjalizująca się w kulturze wojennej, otrzymała skan zdjęcia w wysokiej rozdzielczości od prywatnego kolekcjonera z Pragi. Mężczyzna twierdził, że to część rolki negatywów znalezionej w starej skrzynce do przechowywania Wehrmacht, sprzedanej na aukcji.
Ale zdjęcie nie miało być widziane. Nie przez opinię publiczną, nie przez historię i na pewno nie za to, co uchwyciło. Na pierwszy rzut oka wyglądało na ustawione. Kompozycja była prawie idealna. Ale coś w ich wyrazach nie pasowało. Żołnierze nie byli triumfalni ani szyderczy. Wyglądali na obojętnych, niepewnych. Wyrażenia nie miały sensu. Eksperci nie mogli w to uwierzyć. Zdjęcie przełamało każdy znany schemat nazistowskiej propagandy fotograficznej, która zazwyczaj przedstawiała żołnierzy jako szlachetnych lub zwycięskich. Ten obraz był czymś zupełnie innym. Karina spędziła całą swoją karierę, badając sposoby wykorzystywania kultury podczas wojny oraz jak muzyka, sztuka i teatr zostały zniekształcone, by służyć ideologii. Wiedziała, że to zdjęcie coś znaczy, ale co dokładnie? Karina zaczęła od najmniejszych szczegółów, od insygniów, guzików i klamer do paska. Mundury żołnierzy wskazywały, że należą do jednostki administracyjnej Waffen S S, a nie do wojsk frontowych. Jeden z funkcjonariuszy miał na rękawie naszywkę charakterystyczną dla Celisi regionu, który obecnie jest częścią Polski. Do badań dołączył Jakob Briner, archiwista, który często jej pomagał. Razem porównali zdjęcia architektury do starych zapisów majątkowych w ciągu kilku dni. Dopasowali to do dworu w pobliżu Jaan. W dokumentach wojskowych z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, używana jako punkt wypoczynkowy dla oficerów Karina, znalazła powtarzające się odniesienia do nieruchomości majątku trzydzieści siedem zajętych obiektów nienaruszonego salonu muzycznego. Jedna notatka inwentaryzacyjna wyróżniała się. Fortepian skonfiskowany w lokalnej szkole Jagun, styczeń tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Tak szczegółowo fortepian był połączeniem, którego potrzebowała. Dla nazistów fortepian reprezentował niemiecką dominację kulturową. Wieki Bacha, Beethovena i Wagnera. Zmuszenie więźnia do zagrania w nią byłoby symbolicznym aktem. Dowód na to, że nawet sztuka musiała służyć Rzeszy. Ale kim był mężczyzna za, za klawiaturą? To wydawało się Karinie najważniejszą częścią. To on potrzebował, żeby jego historia została odkryta. Zapisy transportowe z pobliskich miejsc przetrzymywania zawierały setki nazwisk, ale jedno od razu przykuło uwagę Kariny. Samuel Adler, lat trzydzieści sześć, polski pianista i kompozytor żydowskiego pochodzenia. Coś jej mówiło, że to mężczyzna, którego szukała. Znalezienie żydowskich muzyków w rejestrach transportowych nie było niczym niezwykłym, ale w tym konkretnym dokumencie Samuel był jedynym wymienionym jako pianista i kompozytor. Nie było wątpliwości, że to on był mężczyzną na zdjęciu. Przed wojną Adler był wschodzącą gwiazdą warszawskich sal koncertowych, znanym z wykonań Mendelssohna i Mera, obu żydowskich kompozytorów zakazanych pod rządami nazistów. Wypełnił salę po brzegi i był na dobrej drodze do stania się jedną z najjaśniejszych gwiazd Polski, dopóki nie najechali naziści.
Został aresztowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku za sabotaż kulturalny, zarzut używany wobec artystów, którzy odmawiali podporządkowania się. Samuel również rozumiał znaczenie fortepianu w kulturze żydowskiej i odmówił podporządkowania się wymaganiom nazistów. Zrozumiał, co fortepian znaczył w kulturze żydowskiej, modlitwę przez melodię, pamięć przez rytm. Odmówił zastąpienia tego ich muzyką, ich przesłaniem. Za to został wysłany na wschód, a wszystko, co nastąpiło, zredukowało go do człowieka ze zdjęcia drżącego, głodującego, ale jakoś niezłamanego. W księdze obozowej obok nazwiska Adlera znajdowała się krótka notatka o pełnieniu obowiązków moralnych. Fortepian. Eksperci nie mogli w to uwierzyć. Opis pasował do wychudzonego mężczyzny na zdjęciu prawie idealnie. To był przymus. Adler był zmuszony grać dla swoich porywaczy, wykonując tę samą muzykę, którą twierdzili, że gardzą. Karina poczuła chłód. Zdjęcie nie miało nic wspólnego ze zwycięstwem. Chodziło o upokorzenie perwersyjne, wykrzywianie kultury w celu kontroli. Żołnierze nie uśmiechali się z dumy. Byli rozbawieni. Teraz to zobaczyła. Sposób, w jaki jeden z nich nonszalancko oparł się o ścianę, a drugi położył rękę na krawędzi fortepianu, jakby roszcząc sobie prawo do samej muzyki. Więzień wytrzymywał. Po prostu próbował przeżyć. W tym zamrożonym momencie aparat uchwycił obsesję reżimu nazistowskiego na dominacji nie tylko poprzez władzę, ale także przez sztukę. Zmuszać człowieka do odgrywania piękna w służbie brutalności. Karina powoli wypuściła powietrze, jej wzrok śledził słaby zarys żeber pianisty, muzyka znanego w salach koncertowych przed wojną. A teraz zredukowany do tego echo melodii oprawione przez ludzi, którzy sztukę traktowali jako swoją własność, którą dyktowali, a nie rozumieli. Po raz pierwszy od czasu, gdy znalazła to zdjęcie, myślała jak świadek. Następnym krokiem było zidentyfikowanie oficera stojącego najbliżej fortepianu, tego z żelaznym krzyżem przypiętym pod kołnierzem. Karina powiększyła obraz, aż litery na jego identyfikatorze stały się czytelne. Merens poszukiwania w aktach osobowych to potwierdziły. Obersturmführer Heinrich Mertens, trzydzieści jeden lat dawniej nauczyciel muzyki z Drezna. Przed wstąpieniem do S S Mertens wykładał o czystości muzyki i roli niemieckich kompozytorów w kształtowaniu siły moralnej. Jego powojenna sylwetka opisywała go jako człowieka kulturalnego, elokwentnego i ideologicznie oddanego. Dokumenty z początku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku ujawniły, że został przeniesiony do Cisi i powierzono mu nadzór kulturalny w majątku Jagan. W jednym z wewnętrznych notatek Merton napisał: Muzyka pozostaje instrumentem podtrzymywania morale i porządku wśród ludzi. Nawet skazani muszą zrozumieć jego autorytet. To była mrożąca krew w żyłach kwestia. Wierzył, że muzyka może być użyta jako broń.
Zdjęcie, jak stwierdziły, jak stwierdziła Karina, zostało najprawdopodobniej zrobione pod kierunkiem Mertona nie dla propagandy, ale dla dokumentacji. Dowód na to, że kultura została podbita tak całkowicie jak ludzie. Karina spędziła godziny, studiując wyrazy twarzy żołnierzy. Większość wyglądała na obojętnych, wykonując swoje obowiązki bez emocji, ale jedna twarz przykuła jej uwagę. Jego głowa była lekko pochylona, usta zaciśnięte. Wyglądał na zaniepokojonego. To nie był wyraz, który często widywało się u oficerów nazistowskich. Jakob, przeglądając listy personelu, zidentyfikował go jako kaprala Otto Burma, urzędnika przydzielonego do tej samej jednostki. Jego powojenna karta dyscyplinarna zawierała jedną ciekawą adnotację. Nieposłuszeństwo podczas imprezy integracyjnej zostało upomniane przez Mertensa. Ta data pasowała do prawdopodobnego czasu wykonania zdjęcia. Być może Bulma zaprotestowała przeciwko temu wydarzeniu lub po prostu odwróciła się. Karina nie mogła być pewna, ale wskazywało to na coś rzadkiego, na błysk niepokoju wewnątrz, w przeciwnym razie posłusznej jednostki. Spośród ośmiu żołnierzy jeden odwrócił wzrok. To nie uratowało tej sceny, ale uczyniło ją ludzką. Niepokój widoczny na zdjęciu teraz miał sens. Nie wyrzuty sumienia, nie poczucie winy, ale zwykły, instynktowny odruch od czegoś, co wydawało się złe, nawet dla tych, którzy zostali uwarunkowani, by tego nie widzieć. Największą zagadką, która pozostała, było to, kto zrobił zdjęcie. Karina sprawdziła nazwiska wymienione w majątku. Jednego dopasowano do Friedricha, urzędnika Wehrmachtu, przydzielonego do zaopatrzenia i logistyki. Nie był esesmanem, tylko administratorem wojskowym, tymczasowo przydzielonym do placówki. Zajmował się inwentaryzacją, korespondencją i fotografią. To odróżniało go od oficerów nazistowskich. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku tacy ludzie byli wszędzie. Nie ideologowie, tylko trybiki w maszynie, która zaczęła pękać od wewnątrz. Front się załamywał. Paliwa brakowało, a szepty o nieuniknionej klęsce Rzeszy zaczęły krążyć nawet wśród tych, którzy wciąż nosili mundur. Wielu starszych żołnierzy unikało rozmów o polityce w ogóle. Ich patriotyzm osłabiony latami głodu, strachu i strat. Praca Kuna trzymała go blisko oficerów, ale daleko od frontu. Widział te rzeczy, ciche kary spalenia, zniknięcia i jak wielu w regularnej armii nauczył się nic nie mówić. Ale milczenie nie oznaczało wiary. Teraz pojawiło się zmęczenie, pusta posłuszność, która wynikała z wykonywania rozkazów długo po tym, jak umarło przekonanie. Karina odnalazła jego akta przesłuchań z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, sporządzone przez aliancki wywiad w Austrii. Został schwytany i stracony za zachowanie defetystyczne i rozpowszechnianie materiałów defetystycznych. W jego teczce znajdowało się krótkie oświadczenie napisane jego własnoręcznie.
Zrobiłem zdjęcia zgodnie z zamówieniem. Niektóre zachowałem, bo prawda powinna przetrwać, nawet jeśli my nie. Eksperci nie mogli w to uwierzyć. Wszystko wyjaśniło. Był fotografem i potajemnie zachował negatywy, być może z zamiarem, by kiedyś zostały odnalezione. Obraz więźnia przy fortepianie wcale nie był propagandą. To był dowód nie lojalności, ale pęknięcia. Dowód na to, że nawet wewnątrz machiny posłuszeństwa jeden człowiek zatrzymał się na tyle długo, by zobaczyć, co naprawdę się dzieje i pozostawił po sobie zapis, którego nikt nie miał zobaczyć. Ostatnim zadaniem Kariny było odkrycie, co stało się z pianistą. Zapisy wykazały, że Adler został uznany za zmarłego zaledwie tydzień po zrobieniu zdjęcia. Przyczyna śmierci choroba. Ale szczegół na tym się nie skończył. W powojennych zeznaniach miejscowa mieszkanka o nazwisku Elisabeth Müller wspominała, że późnym wieczorem w tym czasie słyszała muzykę dochodzącą z dziedzińca majątku. Opisała to jako powolne i żałobne jak modlitwa. Melodia, którą nuciła dziesięciolecia później, to Kol Nidra, tradycyjna żydowska pieśń używana podczas Jom Kippur, melodia, z której Adler słynęła przed wojną. Karina skreśliła programy koncertowe z Warszawy z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Był tam Samuel Adler. Wariacje Kol Nidra. Uświadomienie było oszałamiające. Jeśli pamięć Millera była dobra, Adler po raz ostatni sprzeciwił się swoim porywaczom. Zamiast tego nakazali mu grać niemiecką muzykę. Grał swoje ukryte w akordach Beethovena. Żołnierze prawdopodobnie nigdy tego nie zauważyli, ale jeden z nich, być może Buma, mógł poczuć, jak coś się przesunęło. Niepokój na zdjęciu nabrał teraz kontekstu. Ten ostatni akt buntu, choć niewielki, nadał obrazowi nowego znaczenia. Tak to był rekord dominacji. Ale co ważniejsze, był to również moment oporu zachowany na widoku. Karina zebrała każdy plik, każdy dokument i każde nazwisko. Po miesiącach pracy cała historia jest jasna. Okazała Samuelowi Adlerowi, a być może nawet Friedrichowi, szacunek i godność, na jakie zasługiwali. To było takie proste spojrzeć na zdjęcie i założyć, że znasz historię, która za nim stoi. Ale eksperci byli naprawdę zszokowani ludzkimi historiami, które odkryli w jednym momencie, gdy żołnierze nazistowscy zostali uchwyceni na kamerze. Kiedy Karina przedstawiła swoje wyniki panelowi historyków, w pomieszczeniu zapadła cisza. Zdjęcie, które od lat wprawiało ekspertów w zakłopotanie, w końcu miało swoją historię. Jedno surowe zdjęcie połączyło cztery życia. Pianista zmuszony do gry dowódca, żądający kontroli żołnierz, który odwrócił wzrok, i fotograf, który cicho to wszystko rejestrował. Przez siedemdziesiąt osiem lat fotografia przechodziła z rąk do rąk, pozbawiona swojego znaczenia. Teraz jego kontekst został w końcu przywrócony.
Karina skatalogowała zdjęcie dla Archiwum Narodowego pod prostym hasłem Samuel Adler Jagan tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, fotografia z rekwizycji kulturalnej. Dołączyła oświadczenie Kuna i odpowiednie akta osobowe. Jej raport został ukończony. Historia Samuela Adlera była zakończona, ale była to historia, której nigdy nie zapomni. Czy obraz nazistowskich żołnierzy i więźnia grającego na pianinie był aktem cichego sprzeciwu? Czy dowód na to, że nawet najokrutniejsze momenty w historii mogą kryć ślady sumienia? Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Zobaczenia w następnym filmie. Zobaczenia w następnym